Są takie miesiące, rzadko, bo rzadko, ale jednak, gdzie podsumowanie sondaży w interwale miesięcznym jest niezwykle trudne. To dotyczy czerwca, który jest już za nami, preferencji partyjnych w czerwcu 2025 i ma to związek z dwoma faktami. Na początku miesiąca notowana była duża Konfederacja, gdzie uwzględniono także Koronę Grzegorza Brauna właśnie w ramach tej szerokiej formacji oraz Trzecia Droga, czyli PL 2050 i PSL. Tymczasem w sondażach, które się pojawiły już w połowie miesiąca, a szczególnie te pod koniec miesiąca, one uwzględniały de facto dwa rozwody, tak byśmy to powiedzieli, dwa rozwody polityczne. Po pierwsze wiadomo, że swoją drogą postanowiła pójść Korona Grzegorza Brauna i niejako została wyodrębniona z Konfederacji i także pytano o nią konkretnie w ramach preferencji wyborczych równolegle do zapytań o poziom sympatii dla Konfederacji. Po drugie, w związku z tym, że Trzecia Droga zakończyła swój polityczny żywot, to dwie formacje do tej pory współtworzące Trzecią Drogę, czyli PL 2050 i Polskie Stronnictwo Ludowe, także w tych sondażach pod koniec miesiąca były już notowane odrębnie. Oczywiście wyciągnięcie średniej będzie, ono będzie dotyczyło trzech pomiarów z końcówki miesiąca, ale chcę od razu powiedzieć, że trzy pomiary to mało i do końca bym się nie przywiązywał do tej średniej, która zostanie dla Was zaprezentowana. Zaczekajmy spokojnie na pomiary lipcowe, sierpniowe, wrześniowe, które dadzą nam pełniejszy obraz tego, co się wydarzyło w związku z tymi dwoma rozwodami politycznymi, o których wspomniałem. Marcin Palade Statystycznie, zapraszam. Nim przejdziemy do rozwinięcia, dziękuję za subskrybowanie mojego kanału, dziękuję za podawanie dalej moich odcinków, dziękuję za kciuki w górę, czyli lajkowanie, dziękuję za komentowanie. Jeśli podoba Wam się to, co robię, jeśli podoba Wam się to, co mówię, serwuję dane, to zachęcam do wspierania mojego kanału za pośrednictwem platformy ZRZUTKA, Buy Coffee i Patronite. To dzięki Wam ten kanał funkcjonuje, bo jak wiecie, YouTube wyłączył monetyzację na moim kanale z niewiadomych, do dzisiaj niewyjaśnionych przez YouTube'a przyczyn. Przypominam, że subskrybenci mojego kanału otrzymują w zestawieniu dwutygodniowym bądź miesięcznym podsumowanie preferencji partyjnych, rozbudowane w stosunku do części danych, które ukazują się na żółtym pasku na dole ekranu. Kolejna wysyłka będzie jutro, w sobotę dotrze, mam nadzieję, do wszystkich subskrybentów. Tam omówię bardzo szczegółowo to, co wydarzyło się w preferencjach partyjnych w czerwcu 2025 roku. Przypominam, że u mnie na kanale spotykamy się w każdy piątek i w każdą niedzielę o godzinie 21.
Wracamy do tematu, wracamy do podsumowania preferencji partyjnych w czerwcu 2025. Wydarzyło się wiele. Mówiłem na wstępie o rozwodzie politycznym w przypadku dwóch formacji, czyli Konfederacji, wyodrębnienia się Korony Grzegorza Brauna. Mówiłem o tym, że w związku z tym, że Trzecia Droga przestała istnieć, to de facto w końcówce miesiąca mieliśmy już pomiary oddzielnie dla PL 2050 i dla Polskiego Stronnictwa Ludowego. Ale myślę, że to, co najbardziej przykuwa uwagę i to, co najbardziej zapewne interesuje niemal wszystkich, to jest to, co wydarzyło się z notowaniami, w czerwcu notowaniami Koalicji Obywatelskiej. Ma to związek z dwoma wydarzeniami. Pierwsze to jest ta szarża polityczna powyborcza po drugiej turze wyborów prezydenckich, w roli głównej Roman Giertych, poseł Roman Giertych, próba zakwestionowania autoryzacji dokonanego wyboru przez suwerena 1 czerwca 2025 i z drugiej strony to, co dzieje się na granicy polsko-niemieckiej. Te dwa czynniki z całą pewnością, a szczególnie ten pierwszy, miały już wpływ na to, co wydarzyło się w preferencjach partyjnych, jeśli chodzi o dotychczasowego lidera, bo przypomnę, że jeszcze w maju 2025 na prowadzeniu, jeśli chodzi o preferencje partyjne, była Koalicja Obywatelska przed Prawem i Sprawiedliwością. Jak to było w czerwcu? Za chwilę Wam o tym wszystkim opowiem, ale chcę powiedzieć o tym, że oczywiście największy spadek, co nie jest zaskoczeniem, w czerwcu dotknął Koalicję Obywatelską. Za chwilę zobaczycie to na wykresach. Ten spadek jest rzędu 6 punktów procentowych. To, przyznam, rzadka sytuacja, kiedy w preferencjach wyborczych tak po prostu z miesiąca na miesiąc mamy coś, co można by określić mianem tąpnięcia. Przed rozpoczęciem tego programu, ponieważ mam dużo danych, jeśli chodzi o preferencje sondaże z ostatnich kilku, kilkunastu lat, sięgnąłem no choćby do tego, co wydarzyło się po 2015 roku, żeby wskazać Wam takie 4 miesiące, gdzie mieliśmy do czynienia z podobnymi bardzo dużymi spadkami, jeśli chodzi o formacje polityczne. W pierwszym przypadku to był grudzień 2016, styczeń 2017. Dotyczyło to formacji Nowoczesna, która dzisiaj, przypomnę, wchodzi w skład Koalicji Obywatelskiej razem z Platformą Obywatelską. Wtedy mieliśmy ten słynny lot na Maderę ówczesnego lidera Nowoczesnej Ryszarda Petru i notowania Nowoczesnej spadły z 20 do 12%, czyli o 8 punktów procentowych w ciągu jednego miesiąca. W lutym 2017 roku mieliśmy taką sytuację, że obniżyły się notowania Prawa i Sprawiedliwości w stosunku do stycznia z 41 do 35 o 6 punktów procentowych. To, jak pamiętacie, miało związek z szarżą z kolei Prawa i Sprawiedliwości, jeśli chodzi o ustawę, która miała penalizować banderyzm w Polsce, ale skończyło się wycofaniem się z tego, negocjacjami przez przedstawicieli Prawa i Sprawiedliwości ówczesnego rządu z Mossadem w Wiedniu. Na to zareagowała część taka twarda wyborców prawicowych, którzy częściowo wycofali swoje poparcie dla PiSu. Wtedy też był ten spadek o 6 punktów procentowych. Dalej styczeń 2019, pojawienie się wiosny Roberta Biedronia, starej, nowej formacji, tak byśmy powiedzieli, bo przecież część z tych ludzi, którzy współtworzyli Wiosnę wcześniej, między innymi byli działaczami ruchu Palikota, Twojego Ruchu, i wtedy też to spowodowało spadek dla Platformy Obywatelskiej z 30 do 24%, o 6 punktów procentowych, ale nadmienię, że ta wspomniana Wiosna, która zadebiutowała w sondażach, powodując spadek poparcia dla Koalicji Obywatelskiej, Platformy Obywatelskiej, ona zadebiutowała na poziomie 13%, a już miesiąc później, w lutym 2019 roku, miała poparcie na poziomie 6%, czyli w ciągu jednego miesiąca spadła o 7 punktów procentowych. Przyznaję, jak obserwuję polską politykę, to jeszcze nie spotkałem się, żeby debiutująca formacja, tak jak wtedy Wiosna, tak gwałtownie po już miesiącu funkcjonowania straciła tak znacząco poparcie. Wreszcie czerwiec 2021, wtedy, jak pamiętacie, na szczycie, jeśli chodzi o centrum liberalne, jeśli chodzi o główną konkurencję dla rządzącego wtedy Prawa i Sprawiedliwości, wtedy było to PL 2050 Szymona Hołowni, ale do polskiej polityki nagle wrócił Donald Tusk, by odbudować Platformę, Koalicję Obywatelską i wtedy też poparcie dla PL 2050 z rekordowego poziomu 22% spadło do 16% z miesiąca na miesiąc. To był spadek, przypomnę, o 6 punktów procentowych. Także ten spadek, który w tej chwili obserwowaliśmy w czerwcu, wpisuje się raz, dwa, trzy, cztery jako piąty na przestrzeni ostatnich już 10 lat, jako taki znaczący spadek miesiąc do miesiąca dla tych formacji politycznych, wiodących formacji politycznych z reprezentacją na wiejskiej wiodących formacji politycznych w Polsce. Wspomniałem o tym, że przygotowałem dla Was zestawienie pokazujące, jak to się kształtowało w czerwcu. Kształtowało się bardzo różnie. Przypomnę, że najpierw zerknijcie na takie zestawienie pokazujące, jakie było poparcie dla poszczególnych partii w sondażach z pierwszej dekady czerwca. Wtedy to Koalicja Obywatelska mogła liczyć na 34%, Prawo i Sprawiedliwość na 30,5%, Konfederacja na 19%, Lewica na 6,5%, Trzecia Droga na 5,5%, Razem na 4,5%. No, z tego zestawienia wynika, że tutaj progu wyborczego nie pokonałaby Trzecia Droga, która, przypomnę, w wyborach w roku 2023 startowała jako koalicja z progiem 8%.
Ale to był początek miesiąca, to jeszcze nie była tak intensywna szarża powyborcza tego radykalnego skrzydła w ramach Koalicji Obywatelskiej związanego z posłem Romanem Giertychem. Stąd jeszcze, jak widzicie, na wyraźnym prowadzeniu Koalicja Obywatelska i te dwie rzeczy, o których wspomniałem. Po pierwsze Konfederacja, w której uwzględniono także Grzegorza Brauna, po drugie Trzecia Droga, która kilka dni później zakończyła swój polityczny żywot. Jak zerkniecie na kolejne zestawienie, ono już pokazuje te preferencje od połowy pierwszej dekady do połowy drugiej dekady czerwca i uwzględnia rozdzielność, jeśli chodzi o koronę Grzegorza Brauna, i w takim zestawieniu Prawo i Sprawiedliwość miałoby 32%, Koalicja Obywatelska 31%, Konfederacja 13,5%, Korona Grzegorza Brauna 6,5%, Lewica 6%, Trzecia Droga 5,5%, razem 5%, czyli tu mamy już rozdzielność. Po prawej stronie jeszcze łącznie notowana była Trzecia Droga, natomiast to, co się z całą pewnością rzuca w oczy, to jest to, że liderem tego zestawienia nie jest już Koalicja Obywatelska, którą o 1 punkt procentowy wyprzedza Prawo i Sprawiedliwość. I mamy już w momencie, kiedy jest koniec pierwszej dekady, zaczyna się druga dekada czerwca, wyraźnie zaczynają słabnąć notowania Koalicji Obywatelskiej w stosunku do tego poprzedniego zestawienia. To już są 3 punkty procentowe niżej. I w końcu trzecie zestawienie pokazujące, jak wyglądały preferencje wyborcze między 23 a 29 czerwca. Prawo i Sprawiedliwość 31%, Koalicja Obywatelska 27,5%, Konfederacja 17%, Lewica 6,5%, Razem 5%, Korona Grzegorza Brauna 4,5%, PL 2000 54,5% i PSL 4%. Jak widzicie, tu już jest bardziej wyraźne prowadzenie Prawa i Sprawiedliwości. Wcześniej to było różnicą 1 punktu procentowego. Teraz jak szybko policzymy, to jest 3,5 punktu procentowego. Wzmocniła się Konfederacja, słabiej pod koniec miesiąca wypada Korona Grzegorza Brauna. Trochę ponad progiem jest Lewica, na progu wyborczym jest Razem, to są okolice 5% dla tej formacji, też policzyłem mandaty. I bez zaskoczenia to, co przewidywaliśmy, jak mówiliśmy o rozwodzie w ramach trzeciej drogi, że ani PL 2050 Szymona Hołowni, ani PSL-owi samodzielnie nie uda się przekroczyć progu 5%. Zresztą w ogóle jak popatrzycie, to aż 5 ugrupowań, mam na myśli Lewicę, Razem, Koronę Grzegorza Brauna, PL 2050 i PSL w czerwcu, to są formacje, które plasują się trochę ponad progiem, na progu bądź ciutkę pod progiem wyborczym. Na dobrą sprawę można powiedzieć, że tylko liderzy trzech ugrupowań, Prawa i Sprawiedliwości, Koalicji Obywatelskiej i Konfederacji, mogą spać spokojnie, ponieważ te formacje są bardzo, bardzo, bardzo daleko od progów wyborczych, które miałyby je obowiązywać. Kolejne zestawienie, które Wam pokazuję, to zestawienie, kiedy przeliczyłem poparcie z tej końcówki miesiąca preferencji partyjnej, kiedy mam już te wszystkie podmioty notowane rozdzielnie, jak to przekładałoby się na mandaty sejmowe. I tak Prawo i Sprawiedliwość miałoby 188 mandatów, Koalicja Obywatelska 159 mandatów, Konfederacja 91 mandatów, Lewica 19 mandatów i Razem, partia Razem 3 mandaty. No cóż, jeśli sobie zsumujemy mandaty dla Prawa i Sprawiedliwości i Konfederacji, to nam wychodzi, że łącznie te dwie formacje centroprawicowe, prawicowe miałyby 279 mandatów, bardzo wyraźnie ponad wymaganą większość 231 mandatów, choć jeszcze stosunkowo daleko od większości konstytucyjnej, która, przypomnę, wynosi 307 mandatów. Ale musimy podać siłą rzeczy także drugie zestawienie pokazujące, co by było, gdyby Konfederacja postanowiła ułożyć się po ewentualnych następnych wyborach z Koalicją Obywatelską, to te dwie formacje dysponowałyby większością 250 mandatów, także swobodnie powyżej tych 231, które są wymagane dla większości sejmowej. I jak to się zmieniło w stosunku do maja? Wspomniałem już na samym początku, że najbardziej dotkliwy spadek zaliczyła Koalicja Obywatelska, 6 punktów procentowych. Przypomnę, że w maju to było 33,5, teraz jest 27,5. Te dwa czynniki, o których wspomniałem, to są te dwa decydujące, które sprawiły, że mamy do czynienia z zapaścią notowań Koalicji Obywatelskiej. Jeszcze raz przypomnę, to jest ta szarża z brakiem autoryzacji dla wyborów z 1 czerwca i po drugie no, początki już tego, co weszło mocno do obiegu medialnego, czyli tego wszystkiego, co dzieje się na granicy polsko-niemieckiej. Prawo i Sprawiedliwość w stosunku do maja 2025 straciło pół punktu procentowego. To chyba też nas nie powinno zaskakiwać, dlatego że między innymi mówiłem o tym w poprzednim programie, komentując na gorąco to, co wydarzyło się na kongresie PiS w Przysusze. Prawo i Sprawiedliwość, tak jak nie wyciągnęło wniosków po wyborach w 2023 roku, tak nie wyciągnęło także wniosków po wyborach prezydenckich w 2025 roku. Wydaje się, że to jest partia zastygła, niezdolna do jakiejkolwiek zmiany, do jakichkolwiek większych zmian personalnych, programowych co do sposobu funkcjonowania, więc skazana jest na trwanie gdzieś w okolicach 30%, no i oczywiście próbę dobrania sobie koalicjanta po wyborach w 2027 bądź wcześniej, jeśli wybory odbędą się wcześniej, ale problem Prawa i Sprawiedliwości polega na tym, że jest tak daleko od większości 231 mandatów, mam na myśli samodzielny przydział mandatów, że musiałoby dobrać sobie dużego partnera.
A wcale nie jest pewne, że Konfederacja zdecydowałaby się na taką współpracę, więc to, co słyszeliśmy między innymi na ostatnim Kongresie Prawa i Sprawiedliwości, te zapowiedzi prezesa Kaczyńskiego, że będą walczyć o 40% i więcej, o większość, no oczywiście możemy sobie włożyć między bajki, bo taka sytuacja nie zaistnieje. Konfederacja w stosunku do końca maja zyskała 1,5 punktu procentowego, przy czym chcę zwrócić uwagę, że łączne notowania Konfederacji Korony Grzegorza Brauna, to jest 4,5, przypomnę, w tym zestawieniu na koniec miesiąca, to jest mniej więcej tyle, co uzyskali dwaj kandydaci twardej prawicy, czyli Sławomir Mentzen i Grzegorz Braun w pierwszej turze wyborów prezydenckich, więc to przesunięcie, które obserwowaliśmy sympatii na prawo, dalej ma swoje potwierdzenie w sondażach preferencji partyjnych w czerwcu 2025. Trzecia droga kończyła swój żywot w maju na poziomie 7,5. Te pierwsze sondaże z początku czerwca, o których mówiłem, to było 5,5. W tej chwili, jak sobie sumujemy sobie poparcie dla PL 2050 i PSL-u, to jest nieco wyżej, co prawda 8,5. Cóż z tego, jeżeli dwie formacje, tak jak wspominaliśmy, znajdują się pod 5% progiem wyborczym i nie miałoby swojej reprezentacji. W końcu Lewica, która także nieco straciła w stosunku do tego, co miała w maju, to jest w tej chwili 6,5 z 7%. To ma związek z faktem, że partia Razem systematycznie z miesiąca na miesiąc, szczególnie to jest widoczne po dobrym wyniku Adriana Zandberga w wyborach prezydenckich, zbliża się do progu 5%, bo tak jak powiedziałem, na koniec czerwca dotyka progu 5%, rośnie z 4,5 do 5%, więc tutaj też mamy do czynienia z rywalizacją po lewej stronie o to, kto będzie miał stabilniejsze poparcie i utrzyma się nad progiem 5%. Czy to będzie Nowa Lewica Włodzimierza Czarzastego i Roberta Biedronia, czy to będzie Partia Razem Adriana Zandberga. Jeśli chodzi o mandaty, to chcę powiedzieć, że w stosunku do tego, co widzieliśmy w maju, Prawo i Sprawiedliwość nieznacznie zyskałoby 3 mandaty, ale co istotne, Koalicja Obywatelska na skutek spadku poparcia o 6 punktów procentowych straciłaby, patrzę szybko wyliczenia, 20 mandatów. Konfederacja poprawiłaby swój stan posiadania, jeśli chodzi o reprezentację, o 16 mandatów, Lewica straciłaby 2 mandaty, a Partia Razem, która w poprzednim miesiącu nie przekraczała progu wyborczego, teraz miałaby, tak jak wspominałem, 3 posłów na Wiejskiej. Jak to wygląda w przypadku obecnej koalicji rządzącej, jeśli chodzi o koniec czerwca 2025? Otóż na koniec maja to było 200 mandatów dla tych ugrupowań, które w tej chwili współrządzą Polską. Na koniec czerwca to jest 178 mandatów. To ma związek nie tylko z osłabieniem, jeśli chodzi o liczbę mandatów Koalicji Obywatelskiej i Lewicy, ale także faktem, że dwa inne ugrupowania, które współtworzą koalicję rządową kierowaną przez Donalda Tuska, one nie przekraczają progu wyborczego, wobec tego nie miałyby żadnej reprezentacji w następnym Sejmie. Wspomniałem o tych spadkach, które były w ostatnich 10 latach. Zapisujemy i odnotowujemy właśnie ten piąty co do wielkości spadek w przypadku Koalicji Obywatelskiej. No i oczywiście zadajemy sobie pytanie, co dalej. Co dalej, jeśli chodzi w ogóle to wszystko, co wydarzy się na scenie politycznej, ale myślę, że to, co najbardziej nurtuje wielu, to jest to, czy mamy do czynienia z jednorazowym spadkiem, jakąś stabilizacją na tym poziomie w tej chwili, na którym zatrzymała się Koalicja Obywatelska, czy to już jest pewien trend, który się właśnie rozpoczął, trend, który będzie powodował, że notowania Koalicji Obywatelskiej będą dalej spadały. Cóż, ja uważam, że na ten moment wobec braku alternatywy dla Koalicji Obywatelskiej, dla tych wyborców twardego antypisu, jest mało prawdopodobne, żeby notowania Koalicji Obywatelskiej jeszcze mocniej mogły spaść. Jest duża szansa, że one się gdzieś w okolicach 25, 27 albo 28% ustabilizują. Podobnie jak w przypadku stabilizacji spodziewam się tego, Koalicji Obywatelskiej spodziewam się tego także jeśli chodzi o Prawo i Sprawiedliwość, czyli gdzieś w okolicach 30%. No i dwie jeszcze ważne kwestie to jest ten pojedynek, który w tej chwili obserwujemy, jeśli chodzi o ugrupowania usytuowane na prawo od Prawa i Sprawiedliwości, czyli ten pojedynek między Konfederacją Mentzena Bosaka, z drugiej strony Koroną Grzegorza Brauna. Kto tutaj będzie w stanie w najbliższym miesiącu, dwóch zyskać, a kto straci. No i druga rywalizacja, także istotna, to jest to, co się dzieje, jeśli chodzi o dwa ugrupowania lewicowe, z jednej strony Nową Lewicę, z drugiej strony Razem. Tutaj ta rywalizacja jest w okolicach 5% dla jednego i drugiego ugrupowania. No i ostatnia kwestia, która jest istotna, to jest to, jak dalej będą sobie radzić w pojedynkę dwie formacje, które postanowiły samodzielnie po rozejściu się trzeciej drogi spróbować swoich sił w polityce. To jest PL 2050 i PSL. Bez zaskoczenia jest to, że obie sytuują się poniżej 5%. Pytanie, czy którykolwiek z tych formacji uda się jednak w najbliższych miesiącach ten próg bardzo trudny dla wielu partii tych mniejszych pokonać, próg 5% i mocniej zaistnieć w sondażach preferencji partyjnych.